Prototyp Chwalipięta. Każdy z Was w gronie znajomych ma chociażby tą jedną chwalipiętę. Nosi on okulary przeciwsłoneczne, nawet gdyby nie było słońca nosiłby je i oczywiście ma swój drogi zegarek, który kosztuje tyle, ile twój dom. Chwalipięty to cwaniaki. Żyje z zasiłków, ale jeździ najnowszym Mercedes A M G. Ma on też przyjaciela, który nawet nie ma prawa jazdy, a szpanuje tą furą, jakby była jego.
Ale sanki!
Eee, tak, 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 to są moje, to nie są wcale tego kolegi, co przed przed tą poszedł i w ogóle idź już stąd, masz człowiek zarodek, chłopie. Zanim coś, idź stąd, zanim coś zrobię.
Dobra, ja... Dobra, okej, spokojnie.
Chwalipięta ma też mnóstwo hejterów, którzy hejtują, że on jeździ Mercedesem, a oni muszą do pracy rowerem dojeżdżać.
Co to jest za auto? Ja czterdzieści lat dla ciebie pracuję, a ty co? Pewnie z lewych interesów.
Hmm, zobacz, jak ty wyglądasz, głąbie jeden.
Ty.
Idź stąd. Idź stąd, śmierdzisz.
Co, masz problem?
Chwalipięta często wciska kit i koloryzuje.
Byczku, w ogóle słyszałem, że nowe sanki sobie jakieś kupiłeś.
No, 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 no.
Ile one tam ku kucy mają?
<laughs> osiem tysięcy sto milionów. <laughs>
Wozi się po mieście, jakby był bykiem, a w rzeczywistości jest chudy jak szparag i przy rozmowie trzyma telefon nad głową.
Halo? No, Habib, chodź tutaj.
A tak brzmi to, jakby próbował poderwać jakąś gazelę.
Ej, piękna! Stój! Masz brwi, jakbym ci merolem na czole zahamował. No nie uciekaj, no! Kurwa mać, to samo, kurwa.
Byczku, piąta nieudana próba dzisiaj, co się dzieje?
A. Hejo, ja jestem Sumbkaa i widzę, że dużo z was ogląda nasze filmy, ale bez subskrypcji.
Ja jestem d u s y
Ze subskrypcją ogląda się lepiej, dlatego dawajcie łapkę w górę.
i subskrypcje i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema!
Bajonara!